Pole nadawcy pomoże zidentyfikować odbiorcy, od kogo przyszła dana wiadomość S M S. Może to być na przykład nazwa Twojej firmy, sklepu lub produktu. Masz pełną dowolność. Jedynym ograniczeniem jest liczba znaków. Pole nadawcy może zawierać maksymalnie jedenaście znaków składających się z liter alfabetu, kilku znaków specjalnych oraz cyfr. Szczegółowy opis znajdziesz na niebieskim tle. Na swoim koncie możesz dodać dowolną liczbę pól nadawcy. Nie ponosisz żadnych kosztów związanych z utrzymaniem takiego pola. Pamiętaj, że każde pole musi zostać do nas zgłoszone. Weryfikacja trwa do dwóch dni roboczych, jednak zazwyczaj akceptujemy je do dwudziestu czterech godzin. Po naszej akceptacji otrzymasz maila z informacją o możliwości korzystania ze zgłoszonych nadpisów. Od teraz możesz zacząć wysyłać wiadomości S M S do swoich klientów z wykorzystaniem swojego unikalnego pola nadawcy. Warto podkreślić, że ten rodzaj wysyłki przeznaczony jest do komunikacji jednokierunkowej. Oznacza to tyle, że klient nie może odpisać na otrzymaną wiadomość S M S. Jeśli chcesz dać możliwość odpisania na wiadomość swoim odbiorcom, musisz w zakładce Wysyłka wiadomości S M S jako nadawcę wybrać numer przeznaczony do komunikacji dwukierunkowej. Jednak więcej na ten temat dowiesz się w osobnym filmie.